Cześć. Niech wos Bóg błogosławi. Zabrze wyróżnia się, mają bezpłatną toaletę na dworcu PKP. W środku ktoś tam prał w zmywalce i bluzgał.
Znowu miałam obawy i wątpliwości. Pokój niech będzie z tobą, chwała Bogu. Czy odczuwasz pokój? Tak. Skoro odczuwasz pokój, jakże więc to wszystko mogłoby pochodzić od szatana? Nauczyłaś się kochać Boga tak, jak nigdy dotąd go nie kochałaś. Chcesz także, aby inni podobnie kochali Boga, oddawali Mu chwałę. To przeciwne szatanowi. Czy szatan pracowałby nad tym, by zniszczyć samego siebie? Poprowadzę cię jeszcze bardziej, zwiążę cię z Bogiem. Za każdym razem, gdy wątpisz, pomyśl, co zyskałaś dzięki tym tekstom.